Dobra, lecimy tu, bo już ta miejscowa tam wkurwia.
<clears throat> Ojej, telefon mi spadł. Dobra, już atakuję typów, bo mi tutaj wylądowali. Dobra. Leży jedna drużyna. Powalony.
Gdzie ty jesteś? Oj, za daleko. Oj, tak, tak.
Ale ja ich wszystkich tutaj ten.
Dobra, i tak musimy iść, i tak musimy tam iść.
Jezu, już odradzają.
No, co ty myślisz?
Tak szybko.
Tu do rifta, nie? Oj, patrz.
No.
Mam tą maskę tutaj, jak chcesz.
O, no to wezmę. Chodź.
No.
Nie mam nic do leczenia tylko.
Ja mam beczkę i jeden ten słoik.
Okej. Spróbuję coś z tego strzelić, ale no wątpię. No kurde! Skąd?
No, to był na dachu. No widzisz, no właśnie, widzisz jak wcelowany? Od razu wcelował.
No przecież... Gdzie on jest?
Dobra.
Ja go nie widzę.
No, ale on cię widzi, no i chuj, najważniejsze.
No co jest? No ja go nie widzę, no.
No dobra, to nie strzelaj, najwyraźniej on ma przewagę, jak strzela na daleko, to po co się wychylasz?
Nie mam nic do leczenia. No bo chciałem tego innego zabić, no.
Idź sobie, ty kurde. Ale głupi.
Jakim cudem?
On miał już biało. Co tu się dzieje?
No, biegają wokół nas, uważaj. Na razie się bronimy, poczekaj. Uważaj.
Nie jak podjeżdżają.
Leż. Leż. No, spokojnie, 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 spokojnie. Pilnuj strefy, pilnuj strefy, pilnuj strefy. Czwóreczka została. Zostajemy, zostajemy.
Muszę samolot.
O kurde, ale spadłem.
Kurde, gdzie ja jestem?
No i chuj, spadłem.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
<laughs> Wygrałaś to. Powalił cię, ale wygrałaś. Widziałaś?
<laughs> No. <laughs>
Nieźle.
Ale Sigma ze mnie.
Jasne. <laughs>
<laughs>
No dlatego nie powinno być reanimacji, jak już są dwie drużyny ostatnie. Bo to tego typu sytuacja jest niedopuszczalna. Żeby ktoś... On ciebie pokonał w walce i ty i tak wygrałaś. No to jest nie fair.
Kamer.
Mhm.
Aha. O kurde.
Dobra, mam już revive. Mityczna skrzynka. Po co mi kolejna pompa? Nie wiem, ale już wezmę.
Aaaa.
Nie mam, nie?
No spoko, przeżyję.
Mam revive'a przy sobie. Koło teleporta tam.
A ja mam dwóch typów mam.
Ile?
Umieram. Umieram, bo nie mam. Kurwa, ledwo to przeżyłem. Jezus Maria.
<laughs> Jezus, no kolejny spamer. Nie chcę tego. Na nas jest?
Tak. Poczekaj jeszcze, tam się nie lej, bo ja tu idę lamę otworzyć. Tu są revive'y, pewnie się wysypą.
Nie mam nic na daleko.
Revive jest tutaj.
Okej, a jest coś na daleko?
Nie. Ja też nie mam nic na daleko, mam same pompy i ten.
Nie. O. Dobra, trudno, jak będzie zielony, to i tak biorę.
Idziemy tutaj siedzieć, chodź.
Jezu, żadnej nie ma ten na daleko. Błagam, niech wyleci coś na daleko.
Pompa.
No nie, no pompa.
Tam są przy tej budowli, ale to jeszcze 11 osób, spokojnie.
Koło domku.
Niech oni się czepią. Ty mnie trafisz, to tam będziesz podszczypywać po 11 czy tam po ile. To tyle co nic. No ale to nie drzyj się jak masz lagi, po co krzyczysz? Ja i tak tego nie słyszę, to że ty powiesz, że masz lagi. Bo nawet dźwięk laguje.
Dlatego się drę, aby ci powiedzieć. O, błagam, wyląduj tutaj. <laughs> Dwa spamery nawalają.
Dobra, już nie mam.
No, oni będą się bronić, no.
Nie chcę się z niego strzelać.
No, próbuję coś ustrzelić. 7. Poczekaj, nie, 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 nie. Klęk na tych. Na kucaka.
Co?
Bo oni będą do nas walić zamiast do nich. I tam ci nas podjadą.
Nie widzę.
O, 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 o.
Hehe. Pójść po jakąś broń?
Czy to była czwórka ostatnia? Dwójka została.
Dobra, nie.
O kurde.
Tutaj są.
A zobacz, gdzie jest strefa za nami.
Ja bym zeszła. Ja bym poszła gdzieś tam za krzaki, cokolwiek.
Poczekaj, bo oni będą tędy szli.
Oni przyszli...
No, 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 no. Spokojnie.
Nie wiem. My jesteśmy jeszcze w strefie, więc...
No to.
Dobra, już tutaj nie wyjdą na 100%.
O nie.
No co?
A czemu ty... No. Szkoda, że zeszłaś za mną, no ale okej, dobra. No tak, bo on przeżył, bo przecież wystarczy, że się naładował. Ja myślałem, że ty zostaniesz. Mogłem ci powiedzieć, żebyś została. Aj, dobra, trudno.
No bo zawsze mówisz, że mam iść za tobą, no to poszłam za tobą, no.
A, <laughs> to nie. Że jakbym chciał, żebyś poszła teraz za mną, to bym ci powiedział, schodzimy czy coś. No dobra.
A jakbym nie zeszła, to byś później na mnie nakrzyczał.
No. <laughs> Pewnie tak.
No właśnie. Gdzie a nasza? Jeszcze półtorej godziny, ja nie mogę.
Gdzie lecimy?
A! Albo nie, tu na te twoje miejsce, dawaj.
No okej. Ale tam jest dużo skrzynek.
Bo ja nic nie widzę, bo... No to i tak, ale to labirynt.
No. Jezu, no od razu biegnie, no. Jestem no tu, u ciebie.
No okej, dobra.
Otwieraj skrzynkę. Otworzyłam ci, masz pompę. Bierz złotą pompę. Nie mam nic znaczy na blisko.
Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź.
Potrzebuję coś na blisko, bo normalnie nie wiem.
Okay.
No nie.
O kurde, strefa na nas.
Jest jakaś jeszcze skrzynka?
Nie pamiętam, gdzie tu może być jeszcze. Chyba tutaj. Tu nie, może u góry, nie wiem. No, odejdź od okna. No, tutaj, tutaj, tutaj.
Nie ma.
Chodź, chodź, chodź. U góry powinna być, coś słyszę. Tutaj.
No nie.
<laughs> Revive'a masz?
Nie.
To weź.
Ła, to mówię, no.
No co, nie masz nic na blisko? Czy co?
No nie, no nie ma nic.
No to weź to, a ja wezmę to w takim razie.
No, no. Ja mam tylko jakiś głupi spamer, który w ogóle jest niepotrzebny.
A, kurde.
Patrzę, czy ktoś tutaj przez okno nie idzie ten. Ale nie ma nikogo.
Ojej, takie poddasze?
O,
Dziwne.
o, da się tutaj wejść. Wejść tutaj.
Ja chcę być na dach, a nie tu.
A, tutaj wchodzę.
No to jest dobre konto.
Ale mam zeza. O Jezu, nic nie trafiłem, Matko Boska.
<laughs> Tam jest w bańce. O, jest.
Wiem.
Biało. Leży. To już jest tam mitycznego, ale nie mogę zaznaczyć i sprawdzić. No. O, to weź sobie tą pompę, bo ja już nie chcę jej. Bo ja mam jakąś inną lepszą. Jezu, ten SpongeBob mi przeszkadza. Jak on się tak przemieszcza?
No, z tym twoim mieczem. 5 osób, tu gdzieś dwójka jest i ten jeden coś tak przemieszczał.
Mhm.
Tu jest ten mieczem, z tym Oj, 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 oj. Z tym mieczem typ.
Z nami.
Zobacz, gdzie jest strefa. Tam musimy iść.
Mhm.
Na górę, na górę.
Mhm. Nie mogę wejść.
To jest bot, to zostaw. No jak nie możesz wejść? Ej, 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 ej. Co za gnom. Musimy tego zabić, tego tam dalej. O.
No.
I trzeba było najpierw tego gracza tu zabić.
No wiem.
O, elegancko. Brawo.